Szczęść Boże. Słowa życzeń. Wszak Boże Narodzenie. No właśnie słowa. One potrafią wiele wytłumaczyć, wiele wyjaśnić. Potrafią zbliżyć człowieka do człowieka. Potrafią pomóc zrozumieć. Potrafią też zamieszać. Potrafią też nieść ze sobą nie to, co jest prawdą. Składamy sobie słowami życzenia. Chciałbym z racji, z okazji pamiątki narodzenia tego słowa życzyć nam wszystkim, wam, ale sobie również, aby słowa słowami nie tylko pozostały. Aby wszystkie dobre słowa, które mają wyrażać uczucia, czyny, które mają nieść ze sobą dobro i wszystko, co najlepsze, nie zostały tylko słowami, nie zostały tylko na naszych ustach i w naszym sercu, nie zostały tylko pragnieniem i potrzebą, ale żebyśmy chcieli i potrafili sobie to dawać. Uczynkami. To jest najlepsze potwierdzenie słów. Mój czyn, mój konkretny czyn. Więc życzę, żeby te święta pomogły nam, dodały nam wiary w to, że słowa mogą nieść za sobą czyny, a to czyny świadczą o miłości, którą w sercu nosimy i miłości, która zamieszkała w naszych sercach. Niech to słowo przemienia nasze życie. Niech nasze życie, daj Boże, przemienia życie innych na lepsze.